Wydana właśnie książka Wrzesień 1939 roku Jabłonna, Legionowo, Nieporęt, Serock, Wieliszew to drugie wspólne dzieło Krzysztofa Klimaszewskiego i Mirosława Pakuły, traktujące o wojennej przeszłości powiatu. Jedno ze spotkań promujących tę obszerną pozycję odbyło się 3 września na terenie Muzeum Historycznego w Legionowie.
Do napisania książki skłoniła nas właściwie poprzednia książka, która była o 1920 roku na terenie powiatu legionowskiego. I tak sobie pomyśleliśmy, że dobrze było kontynuować ten wątek wojenny i dokładnie i skutecznie go opisać. I to był chyba główny powód.
Droga od pomysłu do jego realizacji nie należała do łatwych, zarówno ze względu na zakres materiału, jak i konieczność łączenia pracy nad książką z innymi zajęciami autorów. To m.in. dlatego powstawała ona aż 5 lat.
Największym wyzwaniem było znalezienie czasu na jej napisanie. Stąd pisaliśmy ją właściwie wtedy, kiedy tylko mieliśmy na to jakiś moment, dlatego pewnie trwało to tak długo. No oczywiście też zebranie materiałów dużo, dużo kosztowało czasu i wysiłku.
Następną kwestią było wzajemnie wykluczające się wątki w relacjach, które trzeba było zweryfikować i które trzeba było jeszcze dodatkowo opatrzyć własnym komentarzem. I to chyba te dwie rzeczy, które, no nie patrząc oczywiście na kwestię 5 lat pracy nad książką, bo ten termin też jest taki dość dużym wyzwaniem.
Tak czy inaczej, z tą oraz pozostałymi trudnościami obaj badacze się uporali i zdaniem szefa Legionowskiego Muzeum dołożyli kolejną cegiełkę pomagającą zbudować pełen obraz kampanii wrześniowej w tej części Mazowsza.
Jest to temat ważny nie tylko z punktu widzenia historyków wojskowości, ale również z punktu widzenia historii lokalnej czy regionalnej, ponieważ sporo walk, wiele walk odbyło się tutaj na naszym terenie, na terenie powiatu, dzisiejszego powiatu legionowskiego. Ale to jest temat również ważny z tego powodu, że do niedawna żyli uczestnicy tych walk, nie tylko świadkowie, ale żołnierze polskiego Września.
Pisząc o pierwszych tygodniach wojny, autorzy uważnie przyjrzeli się wszystkim jej aspektom, nie tylko tym dotyczącym działań frontowych.
W książce między innymi zajmowałem się odczuciami, przeżyciami ludności cywilnej. To chyba było dla mnie takie ciekawe. Oczywiście sprawy te związane z walkami też istotne i też ciekawe, ale bardzo były interesujące wspomnienia mieszkańców z okresu tuż przed wojną i zaraz po wybuchu wojny. Były niektóre ciekawe, w dużej części wstrząsające. Dla wszystkich ta wojna, wybuch wojny był mimo wszystko zaskoczeniem.
Wszyscy spodziewali się, że ta wojna wybuchnie, gazety o tym pisały, ale gdy 1 września pojawiły się nad Legionowem, nad Serockiem samoloty, wszyscy myśleli, że to są ćwiczenia, bo w poprzednich dniach również takie manewry się odbywały. I dopiero jak spadły pierwsze bomby na Legionowo, pierwsze bomby na most w Zegrzu, to wtedy wszyscy zrozumieli, że to nie są ćwiczenia, że to już jest wojna.
Mimo to większość mieszkańców nie wpadła z tego powodu w panikę, po części zapewne z powodu stanowczych deklaracji polskiego dowództwa, które na długo przed wojną twierdziło, że żaden wróg jest naszej armii niestraszny.
Ludność początkowo była spokojna o los wojny, panował spokój i dopiero te sygnały o tym, że Niemcy zbliżają się, mówię tutaj choćby o Serocku, do którego dotarli najwcześniej, te sygnały powodowały, że część zdecydowała się na ucieczkę. Uciekała ludność z okolic Serocka, tak mówiłem, tam najwcześniej Niemcy się zbliżali, uciekała w kierunku Legionowa i w kierunku Warszawy.
Oceniając wrześniową obronę na terenie powiatu z perspektywy czysto militarnej, historycy podkreślają odwagę oraz wolę walki szeregowych żołnierzy i piętnują zarazem szereg decyzji oficerów, którzy wysłali ich do boju.
Działania dowództwa nie były najlepsze, nie były przemyślane, podejmowano błędne decyzje, decyzje pochopne. Takim przykładem jaskrawym jest to, że przygotowana wcześniej linia obrony, tak zwane przedmoście Zegrze-Dębe, gdzie przygotowano przedpole, zapory przeciwczołgowe, przeciwpiechotne, że ta linia obrony nie została wykorzystana, bo jeszcze przed nadejściem Niemców padła decyzja o przeniesieniu linii obrony na drugą stronę Narwi. Więc zupełnie decyzja bez podstaw, naszym zdaniem.
Pomimo zapowiedzi, że jesteśmy zwarci, twardzi i gotowi, wcale to nie okazało się na polu walki, że te aspekty były widoczne. Wręcz przeciwnie, po wojnie granicznej, po obronie granicznej później już było tylko coraz gorzej. Należało wyciągnąć z tamtych wydarzeń z wojny obronnej września 1939 roku również wnioski i przełożyć je na dzień dzisiejszy. Mniej dzielenia, więcej jedności w narodzie, mniej buty, więcej pokory. Pewnie bym mógł dużo wymieniać, a to są takie sprawy, które w naszym społeczeństwie powinny być łączące, a nie dzielące.
Autorski duet lokalnych historyków dzielić się w każdym razie nie zamierza i już planuje swoją następną wspólną publikację.
Chcielibyśmy opracować chronologicznie wszystkie wydarzenia w powiecie legionowskim. To jest bardzo ambitne wyzwanie i pewnie nie uda nam się, ale czas powstań to jest jedno wyzwanie, potem największe oczywiście to jest 44-45 rok. Tych pomysłów jest dużo. No nie wspomnę chociażby o tej rodzinnej, ja tam się nie urodziłem, ale tam gdzie mieszkam, czyli o Wieliszewie, gdzie takim ambitnym planem jest monografia Wieliszewa, która cały czas przede mną. Myślę, że czas emerytury może to pozwoli na dokończenie tego przedsięwzięcia. Pomysłów dużo.
Oby tylko wystarczyło czasu i chęci na ich realizację.